Nie można gonić kogoś, kto już odszedł. Nie można pisać wiadomości tylko po to, by poczuć bliskość kogoś, kto poszedł dalej. Bo każda taka próba to jak otwieranie drzwi, za którymi nikogo już nie ma. To, co odeszło, zostawiło ślad, ale nie jest już twoim domem. Wiem, jak niesamowicie trudno to przyjąć. Jak trudno przestać myśleć o kimś, kto był częścią twojego życia, twojej codzienności, twojego świata. Czasem to właśnie najtrudniejsze pozwolić odejść komuś, kogo się jeszcze kocha. Bo serce, ono nie zna logiki. Ono pamięta zapach, ton głosu, wspólne poranki i uśmiech, którego jeszcze nie zdążyłeś zapomnieć, a który był dla ciebie wszystkim. Ale życie nie czeka, aż serce się uspokoi. Idzie dalej i tak naprawdę prędzej czy później musisz pójść za nim. To nie znaczy, że masz zapomnieć. To znaczy, że wybierasz, by przestać żyć przeszłością. Bo dopóki trzymasz się tego, co było, nie ma miejsca na to, co może dopiero przyjść. Nie można tworzyć nowego rozdziału, jeżeli wciąż czytasz ten sam akapit w kółko i w kółko. Czasami przywiązanie trzyma nas dużo mocniej niż sama miłość. To subtelne nici, wspomnienia, zdjęcia, myśli, które wracają, gdy się tego najmniej spodziewamy. W świecie energii takie więzi nie znikają same. Trzeba je świadomie puścić z miłością, nie z gniewem. Bo każda myśl o kimś to już nie jest część twojej drogi. Zatrzymuje cię w miejscu, w którym życie przestało po prostu płynąć.
Widziałem to wiele razy i sam również przez to przeszedłem. To uczucie, gdy jeszcze masz nadzieję, choć wiesz, że nie ma już do czego wracać. Gdy każda tęsknota przypomina, że ta osoba już wybrała swoją drogę, a ty nadal stoisz na rozstaju. Czasami wierność komuś, kto odszedł, staje się tak naprawdę zdradą wobec samego siebie. Bo wciąż czekając, możesz przegapić kogoś, kto naprawdę chciałby cię pokochać. Kogoś, kto zobaczyłby w tobie wszystko to, czego tamta osoba nie potrafiła dostrzec. Z poziomu duszy nic się nie dzieje bez powodu. Każda relacja, każda miłość, nawet ta, która kończy się bólem, ma sens. Czasem ktoś przychodzi, by obudzić w tobie wiarę w siebie. Czasem po to, byś zrozumiał, że miłość nie polega na tym, by się poświęcać, ale by wzrastać razem. Niektóre dusze spotykają się tylko po to, by przypomnieć nam, jaką mamy wartość i odejść, <laughs> gdy po prostu lekcja zostanie odebrana. Odpuszczenie to nie jest emocja, to jest decyzja. Nie wydarza się samo. Musisz wybrać, czy chcesz wciąż trzymać się bólu, przeszłości, czy chcesz po prostu wreszcie zacząć żyć. To moment, w którym mówisz sobie, tak, oczywiście, to bolało, ale już nie chcę tam wracać. I z każdym takim dniem odzyskujesz powoli kawałek siebie, bo to też nie dzieje się z dnia na dzień. To jest proces. Kawałek spokoju, który należał do ciebie, zanim cokolwiek się w twoim życiu wydarzyło. Bo odpuszczenie to nie zapomnienie, to odzyskanie siebie w całości. Oczywiście nie udawaj, że to łatwe.
Bo nie jest. To jedna z najtrudniejszych rzeczy, jakie można zrobić, ale też tak naprawdę jedna z najpiękniejszych. Bo gdy wreszcie pozwolisz odejść temu, co już nie jest twoje, poczujesz coś niezwykłego, niesamowitą lekkość. Ta cisza, która wcześniej bolała, nagle staje się niesamowitą przestrzenią, w której znów możesz zacząć oddychać pełną piersią. Zrozumiesz wtedy, że to nie koniec miłości, to tylko jej inny wymiar. Bo prawdziwa miłość nie znika, ona po prostu się przemienia w mądrość, w spokój, we wdzięczność. I właśnie wtedy, gdy już nie gonisz za tym, co odeszło, życie zaczyna przynosić ci to, co naprawdę ma z tobą pozostać. Nie wszystko, co tracimy, jest karą, mimo że tak na to czasem patrzymy. Czasem to błogosławieństwo, którego jeszcze nie rozumiemy. Może właśnie teraz coś większego czeka na ciebie, ale po prostu nie może przyjść, dopóki wciąż trzymasz się przeszłości. Pozwól sobie na ten nowy początek. Otwórz drzwi, przez które może wejść spokój, nowa energia, nowa jakość, może nawet nowa miłość. Bo na końcu tej drogi nie czeka pustka. Czekasz ty, spokojniejszy, dojrzalszy, wolny. Odpuszczenie. Najtrudniejsza lekcja miłości. Kochani, zapraszam serdecznie do artykułu, który dzisiaj o takim właśnie tytule ukazał się na stronie akademiatransformacjisp.com. Oczywiście tutaj w filmiku, jak zawsze, jest tylko wycinek tego, co znajduje się w artykule, stąd zapraszam na stronę. Kochani, przypominam, że 20 listopada ruszamy z 11-dniowymi warsztatami Podróż przez czakry. Więcej informacji znajdziecie na stronie akademiatransformacjisp.com. Kochani, myślę, że jeszcze w tym tygodniu zostanie również opublikowany ostatni termin w tym roku kursu dla konsultantów, kursu Theta Healing Basic DNA.
Dlatego, że kurs konsultantów Kronik Akaszy, on trwa cały czas, to jest indywidualny kurs. Natomiast kurs Theta Healing Basic DNA dla początkujących, którzy chcą poznać tą metodę, już myślę w tym tygodniu zostanie ogłoszony, to będzie ostatni kurs w tym roku. Kochani, dziękuję, że jesteście, dziękuję za wszystkie lajki, komentarze, udostępnienia. Ja to czytam, nie zawsze mam czas odpisywać. Zresztą znacie też moją politykę wobec tego. Każdy ma prawo do swojej własnej drogi, stąd staram się raczej nie komentować. Także dziękuję za to, że jesteście. Życzę Wam cudownego wieczoru. Kochajcie się więcej. Do zobaczenia jutro. Pa.